Tutaj.
Ghost, przejmij kompleks z minaretem. Gustlik, chodź za mną.
Przyjął, wykonuję.
Przechodzę na drugą stronę.
Okej. Jak tam?
Coś tu przez ścianę chodzi, patrzcie, przez ścianę. A nie, sorry. To ważka była.
Chłopaki, uważajcie w zabudowaniach na lewo i to jeśli tam się pan skamuflował.
Okej, dobra, będziemy tutaj wchodzić, więc Black, jak tam wygląda? Widać wroga? Okej. Czyli wasza dwójka i Black wyłącz tego VoIPa, nasze, na ta dwoje, okej, ja i szamanek wchodzimy do środka i czyścimy. Okej, Black.
Mam zostać? Black?
Black, dołącz do nas tego. Przydasz się tutaj. Jest wróg tutaj.
Ale butów
1 o'clock, enemy, man, close.
Okej, trzeba sprawdzić jeszcze to drugie. Wnętrze tutaj jest czysto w środku. Jak tam? Okej, czysto? Dobra. Wychodzimy. Słucham? Tu sprawdzałem. A, wieży. Wieży nikt nie sprawdzał. Sprawdź wieżę, Black.
Reszta wejścia sprawdzajcie.
Tak, to już sprawdziliśmy.
Przyjął, to zejdź do nas. Radek tutaj go zgłoś.
Radek, zgłaszam.
Kompleks sprawdzony. Jakie dalsze rozkazy?
Sprawdźcie kolejny kompleks na północy, przy drodze, który jest. Na północy od takiej przy drodze.
Okej, zatrzymaj się tu na rogu. Nasi są po lewej, więc powinniśmy być kryci. Tak, widzę ich. Okej, jesteśmy kryci, więc doskakujemy do tego murku na północ za mną. Naszym zadaniem generalnie jest opanowanie tego tutaj na północy, więc trzeba tu będzie wejść. Okej, oddział za mną, tu jest, będziemy kryci.
To ale grab.
A nasi są tutaj po tego. Okej, doskakujemy najpierw do tego budynku po prawej, wyczyścimy go. Będziemy przechodzić do następnych za mną.
Sorry.
Był wróg. Dobra, wychodzimy i ja i na prawo, za mną na lewo. Są schody do góry, więc może Plati skocz do góry tutaj. Zobacz, czy czegoś z dachu nie widać, tylko się nie wyschylaj za bardzo.
Przechodzę.
Okej.
Jest wróg, mam wroga. Na balkonie.
Okej, likwiduj.
320.
Spoko, likwiduj. Zdjęty.
Dobra.
Okej, ten budynek tutaj sprawdzony?
Tutaj ktoś był, ale nie wiem kto.
Wiem, że chyba Plati tutaj wchodził.
Czysto.
Okej. Kontynuujemy w takim razie za mną i wchodzimy do tego. Okej. Black, wyjrzyj na zewnątrz, czy niczego nie ma za budynkiem. Reszta za mną i Black potem dołącz.
Okej. Egze, dołącz do mnie. Damian Alfa gdzieś budynek naprzeciwko nas.
Tylko środek, nie wychodźcie tam na zewnątrz, na drugą stronę. Egze was będzie osłonił po prostu.
Okej, dołącz do nas.
Czysto.
Okej.
Tylko w plecach. Tak, dokładnie tak.
Okej, góra czysta, więc trzeba będzie jeszcze tylko sprawdzić ten dół.
Poładuj.
Okej, góra czysta. Wow, spadłem. Dół. Dół czysty?
Czysty.
Okej. Dobra, to wychodzimy.
Radek, tutaj go, sprawdziliśmy, co mieliśmy sprawdzić. Odbiór.
Dobra, coś czysto.
O kurwa. Ojej, ale poszło.
No, teraz znajdziemy go na pewno.
W kawałkach.
Ja pierdolę.
Ej, nie podchodźmy tam.
Radek ciągle wybucha, więc my się tam nie zbliżamy.
Znaczy to wybucha chyba na południe, także obejdźcie to i ruszajcie na północ miasta, czyli tam poza tą strefę, gdzie jest wybuch.
Tak, przyjęli.
Dobra.
Lubię takie misje.
Idziemy. No, pod warunkiem, że ci to nie wybuchnie tak jak mnie przed twarzą.
Ghost, zaznaczyłem ci marker na mapie, gdzie chciałbym, żebyś sprawdził budynki.
Tak, przyjął, właśnie sprawdzamy.
Okej. Panowie, żeby było szybciej, dwójkami tak jak jesteśmy, ja i Black, wchodzimy do pierwszego po prawej, do drugiego wchodzą.
Kontakt!
Wal! Zdjęty?
Chyba tak.
Tak.
No, to wasza dwójka wchodzi do tamtego, a my z Blackiem tutaj.
Czekaj, świeży magazynek biorę.
Black jesteś? Co nie? No. Jesteście? Tak.
Koleś.
Dobra.